Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
dzisiaj razem z Milusią Klaudusią sprawdzimy ponownie nasz talent do rysowania. Gra jest podobna do Speed Draw, jak coś to link do gry zostawię Wam w opisie filmu, bo niestety nie pamiętam tytułu. Tak więc zajmujemy tutaj nasze krzesełka i gra będzie polegała na tym, że musimy jakby dokończyć rysunkiem dane zdanie. Mój wymarzony dom jest wypełniony. <laughs> I tutaj musimy właśnie narysować, czym jest wypełniony. Pieniędzmi albo bananami.
Miłością, trzeba powiedzieć.
Myślę, że mój aktualnie jest chyba piórami, bo Rikuś się jeszcze trochę pierzy, więc <laughs> chyba pióra bym narysowała. Nie no, czym jest wypełniony mój dom?
Ja mam pomysł, ale wyjdzie kiepsko. <laughs> Wyjdę na takiego obżartucha, bo ja dam po prostu jakieś jedzenie moje ulubione i tyle. <laughs> Wyobraź sobie, że masz cały dom, nie wiem, co lubisz najbardziej jeść?
Nie wiem, jedzenie po prostu, ale wiesz co, u mnie najczęściej, co na przykład na biurku leży, to jest właśnie kubek, pusty kubek po kawie, więc narysuję kubek chyba.
Ty naprawdę jesteś aż tak kawolubna.
Tak, ja piję przynajmniej z 3 albo nawet i więcej kaw dziennie. Oj, można tutaj cofać? Można cofać, o. Ja chyba, wiesz co, kubek z kawą narysuję, że mam pełno kubków w domu.
Wiesz co, ja ci powiem szczerze, że na tym się strasznie ciężko rysuje. I nawet jak ktoś potrafi rysować, to mi się wydaje, że to i tak, i tak dziwnie wychodzi, wiesz?
Tak, myszką no się bardzo dziwnie rysuje. Dobra, narysuję, czekaj, siebie. Nie wiem, czy ja dam radę w ogóle siebie narysować. O.
A ile masz kubków w domu, że masz ich tak dużo? Serio, masz tak dużo kubków?
Dużo mam, z 10 chyba swoich tutaj mam i cały czas je używam.
OMG. 10 kubków to faktycznie dużo. Ja mam takie swoje jedne ulubione i mimo, że mam inne kubki, to i tak piję ciągle z jednych.
Mój wymarzony dom jest wypełniony czym tam było?
Nie no, kotki muszą na 5, ale to nie jest moje.
Kotkami! Że ja nie wpadłam, żeby narysować papugi, ale nie wiem, czy ja bym nie zwariowała od tylu papug. Już jeden Rikuś jest.
OS. To jesteś ty!
O, to mój kubek!
A czemu ty masz czarne włosy?
No bo nie znalazłam mojego koloru. Mój kolor jest dziwny, trudno. Tam nawet łysy placek mam. No wyłysiałam po prostu z nerwów.
No ale... Złoto i diamenty. Też ktoś dobrze pomyślał.
Ja lubię kawę. Widzisz, są priorytety. Niektórzy wolą pieniądze.
Kawa, pieniądze, o!
O, słodycze.
<laughs> A ja słodycze dałam.
Milusie słodycze, bo jest M napisane, czy to Milka?
<laughs> Miało być Milka.
U mnie w domu musi być kawa, bo jak nie ma kawy, no to ja już od rana chodzę zła, więc ja muszę z rana wypić kawę, po południu kawę i później koło 17 kawę, bo ja inaczej nie jestem w stanie żyć. Kocham kawę po prostu.
Ja podziwiam, ja ci powiem.
I co?
Kotek.
A to impostorzy nie dali mi punktów? <laughs>
Kotek i złoto. No czemu mnie to nie dziwi? A co to jest to trzecie? To szafa i co? Grzyby?
Chyba grzyby.
Ktoś chce mieć grzyby w domu?
Chyba tak. To w tym czasie, jak czekamy na kolejny temat, to możecie zostawić subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego filmu. No i kliknijcie tutaj dużo łapeczek w górę.
Ty, czemu siedzimy koło siebie? Nie siedziałyśmy koło siebie.
No bo ja chciałam koło ciebie, może siedzieć ty.
A,
Ja chcę podglądać może, co rysujesz.
to ty przyszłaś koło mnie. Jezu, jak miło. Przyjaciółeczki, zobacz, best friend.
<laughs> Dobra, i teraz powinien pojawić się mój temat, czyli, uwaga, uwaga, jest moim ulubionym youtuberem.
<laughs> Ulubionym youtuberem. Dobra.
Mam nadzieję, że masz swojego ulubionego youtubera. Boże, to będzie ciężkie chyba.
No.
Ile mamy czasu? 3 minutki, no dobra. Nie wiem, czy ja tak dam radę, ale...
Mało. Może jakiś taki różowy mógł sobie znaleźć, żeby nie wyszła świnka Peppa.
W ogóle dajcie znać widzowie też w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony youtuber. Dobra, ja chyba nie będę się tutaj starała. Narysujemy po prostu o tak. Tu szeroki uśmiech.
<laughs>
Co ja robię? <laughs> Ja nie umiem chyba facetów rysować, ty.
Mam nadzieję, że nikt się na mnie nie obrazi za ten rys.
Dobra, tutaj narysujemy jedyny prawilny, słuszny przedmiot. O, tak. Drugi tak. Mam nadzieję, że już mniej więcej wiecie, co rysuję. Ja sama nie wiem, czy to będzie cokolwiek przypominało.
Ja mam taki tablet, że można go podpiąć do kompa i na nim rysować.
O.
Chyba na kolejne odpalę, nie? Żeby się tak nie ośmieszać.
<laughs> Na pewno, wiesz co, na pewno będzie wygodniej, myślę, nie? Bo tutaj jest jednak ciężko trochę. Dobra, myślę, że... Dobra, dorysujemy może mu uszy. No nie, ja wiem, że nie wygląda na tą osobę, ale nie szkodzi, no. Ej, co jest? A ja nie mogę tego wziąć? To jest płatne?
Ja mam nadzieję, że na szybko zdążę, że na szybko zdążę. Szybko, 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 Boże, Wera, mam mało czasu!
Dobra, myślę, że ja już skończyłam. Lepiej nie będzie. <laughs>
Ja swoją podpisałam na wszelki wypadek.
No, u mnie też jest w miarę podpisane, tak? Co to jest?
Boże, czy to ja? Nie. <laughs> Nie liczyłabym na to.
Milusia Klaudusia, to ty! Aha.
No to jest piękne.
<laughs> Ale fajny youtuber, ja nie mogę!
Zacznę go oglądać. <laughs>
Gazolin, jesteś z tym ja! Klaudia, czy ty mnie narysowałaś? A dlaczego ja taka różowa na twarzy jestem?
Tak. No mówiłam, że świnka Peppa będzie.
I czemu ja wyglądam, jakbym do jakiegoś, nie wiem, dzbana weszła? Ale...
Ty ładnie to zrobiłaś?
To ja, no tak, to ja!
Bo kebaby.
Dobra, nie skupiaj się na twarzy, ważne są kebaby, tak?
Ej, ale w miarę ci to wyszło, serio. No zobacz sobie teraz to na przykład.
O nie, ja to na czwórkę oceniłam, czekaj, poprawię? Nie, nie można już poprawić oceny, najgorzej, no trudno. O, zwycięzcami są...
No i kto zwycięży?
Jest! Jest! Na drugim miejscu książula! <laughs>
O, szkoda, że na środku to nie jestem ja, że nikt mnie nie narysował.
Ej, ja ciebie chyba oceniłam, wydaje mi się dobrze, ale nie wiem właśnie, czy oceniłam, czy pominęłam. Może, ej, może ja ci oceny nie dam.
Gdzie ja jestem? Na samym dole. Wera, znowu to samo. Wtedy jak grałyśmy w tamto, że rysujemy, to też to samo robiłaś, nie oceniałaś mnie nigdy.
Nie, sprawdzimy później na powtórce, czy to oceniłam, czy nie. Jak coś, to przepraszam.
I będzie takie nope. <laughs>
Co kolejne będzie? Robiłem muzykę z moim dziadkiem.
Ja mam pomysł i co najśmieszniejsze, to będzie po części prawda.
Ja wiem! Co jak co, u mnie też to będzie prawda. No przecież ja mam bardzo muzycznego ptaka.
Naprawdę rysujesz ptaka?
No, Rikusia.
A ja rysuję kota.
Aha. <laughs>
Dobra. Powiedzmy, że to idzie ładnie.
O, narysuję mu irokeza.
I Łukasz.
On ma czarne oczy ma. O, i policzki jak Pikachu, no właśnie.
Ja mu zrobiłam
Jak Pikachu.
Tak.
Ui. O, dobra. I na dole jest cały szarutki.
Też mówisz na swojego ptaszka, że to jest synek?
Tak. Ej, no trzeba mu kupować jedzenie, wymieniać wodę, wszystko trzeba mu robić. No to to jest synek. O.
Ja na jednego kota w ogóle wołam synek, nie? Mam imię synek.
Dobra, czekaj. A, nie tak. Jak to?
I zrobię otwartą gębę, że śpiewa niby. Orion często jak go nie wytulisz dostatecznie mocno, to później idzie w kąt i tak miauczy, tak.
Dobra, wydaje <laughs> mi się, że jest okej. Dobra, ten ogon trochę mu poprawię. No już niech zostanie tak. Jeszcze narysujemy tutaj może jakieś dodatki, tak? Robiłem muzykę z moim... No to jeszcze dobra, narysujemy jakieś nutki tutaj, żeby nie było, o.
Dobra, przesłałam. Zobaczymy.
Taki duży dzióbek mu zrobiłam, ale nie szkodzi.
No bo on śpiewa, to ma duży dzióbek otwarty.
No, Rikuś czasami jak śpiewa, to naprawdę on potrafi swoje kompozycje wymyśleć, nie? I miksować przede wszystkim tego, co się nauczył już.
Remiksy.
Ej, ta jedna dziewczyna cały czas kota rysuje. Nie, tak nie może być.
Raz wygrała tym kotem i elo.
Nie, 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 cały czas kotów nie można rysować. Co to jest?
Nie wiem, to jest jakaś otchłań?
Smutny znak zapytania.
Otchłań. Dobra, dam mu dwa.
<laughs>
On z otchłanią robi piosenkę.
Na zachętę dałaś 2.
No ta, no otchłań i nie docenić. To jest Orionek!
Jakie ładne! To ty narysowałaś? No nie, no to 5 na 5.
Tak!
I tym razem oceniłam. O, ktoś ci dał slay nawet.
<laughs> No widzę!
Czekaj, też ci dał. Slay! Ujmu!
Miłuś! Dobra.
<laughs> Ujmu! Piesek! Leszek, to jak Scooby-Doo wygląda. Ale twoje ładniejsze.
Dobra. O.
Tutaj tak za mało szczegółów jest. Widać, że ktoś się starał, ale...
No ja nawet kolorową sierść zrobiłam. Paseczki mówisz. O Jezu, co to jest?
Nie wiem, dobra, dam trójeczkę, niech będzie. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi.
To źle wygląda.
Zwycięzcami są...
Wiu!
Aj, ale ty tak naprawdę 21 punktów miałaś. Super.
No, sporo.
Jaki temat kolejny? Nie mogę spać, bo trzymam kredens.
No co, no potwora rysujemy jakiegoś, czy nie?
No co ty nie powiesz? Ej, czemu ja nie mogę narysować? O co chodzi? A, bo gumkę mam włączoną, dobra. Nie mogę spać, bo...
Ja wiem, co narysuję.
Co jest pod moim łóżkiem? No pająk to jest takie oczywiste.
Powiedzieć ci, co rysuję?
No, powiedz, co rysujesz.
Ja rysuję Shreka.
Somebody once Told me the world is gonna roll me.
Spałabyś, gdyby Shrek był pod twoim łóżkiem, bo ja nie.
No pewnie nie, no zakładam, że nie, no nie wiem.
<laughs> Widzisz? Widzisz? 1000 IQ.
A szczerze mówiąc, no ja chyba tutaj jedynie co mogę narysować to właśnie pająka, bo naprawdę nic mi innego do głowy nie przychodzi.
Jeszcze zęby mu dorobię. 2.
Co to jest?
No nie.
Ja mam nadzieję, że to nie jest to, o czym ja myślę.
Dobra, ja daję jej jedyneczkę.
Co? Biedronka?
Kecoł.
Karaluch może, co?
A może, no dobra, 2. O, to twój pająk. Czemu on ma znak Harry'ego Pottera na tyłku?
No i chyba to... Bo to on jest z Harry'ego Pottera, wiesz?
A, magiczny. Dobra, pająk. Dobra.
<laughs> Super! Shrek jest loftem. Ja widzę, ty, a w ogóle jest jakaś kolekcja w Lush chyba, tam co robią takie kule do kąpieli i tak dalej. Jest kolekcja ze Shrekiem. Jest kula, że wrzucasz i normalnie masz kolor taki później wanny, wody, jak bagno, zielony.
O nie, nie chciałabym.
Jeszcze z jakimiś farmoclami. Co? Nie mogę spać, bo jabłko jest pod moim łóżkiem?
Jabłko.
To już mój pająk miał większy sens niż to.
Shrek ma więcej sensu.
Ej, załapałam się na podium z moim pająkiem. No co, czemu jabłko ma drugie miejsce?
Czemu jabłko ma drugie miejsce?
To jest bez sensu. A on ma fajnego pączka do siedzenia, a ja mam zwykłe krzesło. Ej, miałyśmy remis, zobacz. Czyli ty też powinnaś być na podium razem ze mną, no.
Tak? Co ma lepszego jabłko od Shreka? Ja tego nie rozumiem.
Wiesz co, myślę, że może ktoś nie zagłosował po prostu. Ja zagłosowałam jak coś, żeby nie było.
<laughs> Jasne.
Lecimy z ostatnim chyba tematem. Jest kluczem do szczęścia.
Jest klucz.
Ja myślę, że kebab jest kluczem do szczęścia.
Lepiej.
Ej, co jak co, ja na Dzień Kobiet poprosiłam mojego chłopaka, żeby kupił mi kebaba niż kwiaty i kupił.
To ja na Dzień Kobiet...
Ale to dlatego, że one się psują, te kwiaty, strasznie szybko.
Ja nie lubię kwiatów. Ja poprosiłam o kartę Pokémon.
Mieszana, mieszana, narysujemy kebaba. Ja lubię kebaby. Baby? Jakie baby? Kebaby.
Co jest?
Gdzie te baby są?
Tak, ja kebaby.
Kto to?
Kebaby.
Ja tutaj mam bardzo sentymentalne takie coś. W sensie takie, co ja bym najbardziej chciała.
A ogóreczka jeszcze trzeba dorysować. Momento. O, kebab. I sosik jeszcze. Czosnkowy jakiś. O, polejemy z czosneczkiem. Mój.
Dobra.
Też ready. Kebab jest kluczem do szczęścia. A ty lubisz kebaba?
Ciekawa jestem.
A z jakim sosem bierzesz kebaba?
Ja mogę jeść tylko i wyłącznie nie te białe sosy, bo mam uczulenie na gorczycę.
A, dobra, okej. Nie, ale powiem ci, że ja też zazwyczaj czosnkowy biorę, nie? Sos do tego. Nie wiem, czemu jakoś lubię tak.
Czosnek albo na przykład jakiś ziołowy. To jest moje.
Co?
To jest cisza i spokój.
Ja nie mogę! To dobrze, że powiedziałaś, bo ja się zastanawiam, czy to Chiny jakieś? Czy Chiny są kluczem do szczęścia? Kebab jest kluczem do szczęścia.
O bo...
Ej, chyba dzisiaj skoczę na kebaba. O, widzisz, polubiają mojego kebaba.
Widzę, że...
Domek jest kluczem do szczęścia.
Co to jest?
No własny dom też jest kluczem do szczęścia, no.
Ale... No, ja widzę, Weronika, że ty preferujesz Rolo, bo zawsze rysujesz Rolo.
To ma sens. A właśnie powiem ci, że nie, ja w bułce częściej jem.
Naprawdę? O, a bo za każdym razem Rolo rysujesz.
Rodzina jest kluczem do szczęścia, o.
O, jak słodko, daję 1. <laughs>
Chyba że się kłócisz akurat z rodziną. Dobra, ja jej dam czwóreczkę, bo to ma sens. Ktoś mi kupił właśnie. <laughs>
O dobra, też dam 5, no. Ja zasłużył skubany.
No, ktoś mnie właśnie tutaj kupił. Papuszki czy tam ptaszki są kluczem do szczęścia, no.
Dobra, na pewno ja nie wygram.
Mój kebab jest na drugim.
Rodzina, kebab i ptaki.
Mój kebab na podium.
Rodzina, kebab i ptaki. To jest szczęście, no ty.
I ptaszek. <laughs> Każdy ma po prostu inne preferencje, co jest, wiesz, do szczęścia potrzebne. No dobra, Klaudia, dziękuję Ci za udział tutaj w tym odcinku rysowanym.
<laughs> Dzięki.
Jeżeli chcecie kolejne odcinki w naszym wykonaniu, to zostawcie tutaj dużo łapeczek w górę. My Wam życzymy udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
Pa.